Cześć, witajcie na kanale Mama i Kwiatki. Dzisiejszy krótki filmik będzie poświęcony rabatom pod koniec lata. Dzisiaj mamy 22 września i muszę Wam powiedzieć, że te kwiaty właśnie takie z końca lata, czy właśnie początków jesieni, to jest chyba taka moja ulubiona pora roku. Wydaje mi się, że bardziej mnie czasem cieszą te kwiaty niż nawet na wiosnę tulipany, chociaż wtedy jesteśmy wszyscy tacy spragnieni tego koloru, ale po prostu te jesienne rabaty właśnie z cyniami, z daliami, z aksamitkami, z astrami są naprawdę przeurocze. Popatrzcie, ja praktycznie telefon mam teraz nad głową. Nie wiem, czy pamiętacie, na filmikach chyba z czerwca pokazywałam Wam te cynie tutaj na rabacie, bo to jest ta rabata w narożniku mojego ogrodu, jakie one były malutkie <laughs> i ledwo żywe, a teraz mają niektóre prawie po 140 centymetrów. Ja mam różne, przeważnie sieję z paczek, te cynie mam różne. Lubię te o takich drobniutkich kwiatach, one wyglądają bardzo uroczo. Mają tych kwiatuszków bardzo dużo. Chciałam Wam nakręcić ten filmik właśnie jeszcze dzisiaj, bo zapowiadają deszcze i obawiam się, że część z tych cyni niestety polegnie, mimo że są podwiązane, podparte do palików. Cynia ma dosyć sztywną tą łodygę, prawda, taką twardą, ale niestety po intensywnych opadach deszczu już nieraz mi się zdarzyło, że po prostu się te cynie połamały i mam taką obawę, że właśnie weekend zapowiadają <laughs> bardzo taki burzowy, bardzo deszczowy i no, część z tych cyni jednak polegnie. Rabaty, słuchajcie, już nabierają też jesiennych barw. Tutaj to moje, muszę spróbować jakoś wyjść z rabaty w ogóle. To moje mini wrzosowisko też już pięknie kwitnie. Tutaj te wrzosy co sezon, część wrzosów mi wypada. I ja je tak uzupełniam wrzosami, które mam później w donicach nasadzone. Więc jedne są mniejsze, drugie są większe, ale już widzicie, pięknie kwitną. Pełnia kolorów. Minusem tych kwiatów, które są najpiękniejsze właśnie tym właśnie późnym latem czy początkiem jesieni jest to, że czasem się zdarza, że w październiku, początkiem października gdzieś przyjdzie jedna chłodna noc, w momencie kiedy jest pełnia i no wtedy już jest po daliach, po cyniach. Tu mamy jedną kukurydzę, bo Blanka karmiła ptaki na pniaczku <laughs> i się jedna kukurydza taka licha wysiała. I po pierwszym po prostu spadku temperatury do 0 stopni, no niestety dalie, cynie są już do wykopania. No, plusem tego jest to, że można wtedy sadzić cebulę, bo na razie na tych rabatach mam tak gęsto dużo różnego rodzaju kwiatów, że sadzenie cebulek właściwie nie jest możliwe. Tu mam jakąś taką objedzoną miniaturową dalię przez ślimaki. Ma uroczy ma kolor. Taki delikatny róż, taka lawenda, Bardzo fajne, ale te kwiaty ma dosyć drobniutkie, sama jest niska i no niestety ślimaki, o tak jak widzicie, proszę, proszę bardzo, pięknie mi tu wcina kwiatka. Teraz już jakoś o tej porze roku ja już nie stosuję żadnych środków na ślimaki, bo tych roślin jest dużo, one są rozrośnięte, więc już nie podsypuję granulkami ślimaki. Pilnuję tego na początku wiosny, prawda, tam maj, czerwiec, wtedy kiedy te rośliny są małe. Natomiast już późniejszą porą tak jakby <laughs> przestaję tego pilnować, bo właśnie rośliny są rozrośnięte i nawet jeżeli troszeczkę ślimaki je ogryzą, to nic takiego się im nie dzieje. Tutaj mam część z daliami, zaraz Wam pokażę ujęcie z góry. Nie przypominam sobie, żebym w ogóle taką dalię kupowała. Podejrzewam, że jest to jedna z dalii, które kupiłam w Lidlu, takie w trzypaku. Miała być jakaś purpurowa, ciemny róż i chyba fioletowa. I wydaje mi się, że jedna z nich wyrosła taka, bo absolutnie nie przypominam sobie, żebym taką miała, ani żebym taką kupowała, a bardzo ciekawe ma te kwiaty. Generalnie większość dalii mam o podobnym odcieniu, taki delikatny lila fiolet, troszeczkę ciemniejszy róż, takie z delikatnym obrzeżem fioletowym, one są troszeczkę wyższe i tam nieco dalej dalia taka kaktusowa. Nie chce mi się tam podchodzić, bo ja tutaj do tego narożnika, to na filmie z czerwca jeszcze świetnie widać, mam ścieżkę normalnie taką przedeptaną, prawda? No to jest no, zrobione takie przejście, żeby tam można było dojść, pielęgnować rośliny i właśnie obsadzam tą ścieżkę daliami, żeby ona później po prostu powiedzmy po połowie sezonu była <laughs> całkiem zarośnięta. No i w czerwcu, w lipcu wydawało mi się, że w tym roku po prostu będzie tu pusto, a jednak widzicie, dalie się w końcu po tych deszczach sierpniowych tak pięknie rozrosły i zakwitły, że właśnie całkowicie zasłoniły tą ścieżkę. I o to chodzi. Chodzi o to, żeby gleba była zasłonięta. Wtedy mamy właśnie mniej chwastów, też ta woda tak nie wyparowywuje z gleby. Tutaj w środku zasłonięte właśnie to, słuchajcie, to jest magia ujęć. Nieraz ktoś pokazuje swoje ogrody, prawda, czy mamy programy jakieś ogrodnicze i magia ujęcia, prawda, o, teraz będzie troszkę pod słońce, na przykład na same cynie, prawda, róże czy aksamitki, natomiast już ujęciem pięknie obcięta dziura, <laughs> która jest w środku właśnie po liliowcach. To jest minus sadzenia roślin dużych połaci jednego rodzaju roślin, bo po prostu no, one oczywiście kwitną, pięknie wyglądają w jakimś danym okresie, w przypadku liliowców przeważnie w czerwcu, natomiast reszta sezonu przeważnie są zielone. Ja je ścinałam, więc one nie mają takich, jeżeli nie przycinacie liliowców, to pewnie te wierzchołki mają już takie dosyć mocno przesuszone. Ja moje obcinałam, więc one te końcówki mają ładne, takie soczysto-zielone. Patrzę, czy gdzieś wypuściły pędy kwiatowe, bo to mi się też często zdarza, że one kwitną drugi raz, ale nie widzę. Kwitły też dosyć późno w tym roku, więc no, prawdopodobnie już do końca sezonu pozostaną sobie zielone. Ale właśnie gdyby nie to nasadzenie dookoła z cyni i z dali, no to po prostu ten plac byłby taki mega pusty, zwłaszcza że ja tutaj, gdzie są cynie i dalie, mam wsadzone irysy. One są teraz prawie całkowicie, słuchajcie, o tutaj widać na przykład, prawda? Liście z irysów. Są praktycznie całkowicie przysłonięte przez dalie i przez cynie, no bo one też kwitły w maju i no później te ich liście też tracą swoją dekoracyjność. Często też łapią choroby grzybowe i w żaden sposób nie są dekoracyjne. Dlatego ja sobie właśnie przy liliowcach i przy irysach zawsze dosadzam cynie, dalie, aksamitki. No, wysokość tych cyni w tym roku naprawdę jest, <laughs> nie spodziewałam się, że będą aż tak duże po tym kiepskim starcie, jaki miały w maju i czerwcu. I troszeczkę ta rabatka, jeszcze Wam zrobię tak może ujęcie, o, trochę jest pod słońce, wiem. No ale widzicie, prawie dorastają wysokością do, cynie dorastają wysokością do ogrodzenia. Trochę się źle komponują z tymi wrzosami, bo po prostu są aż za wysokie te cynie. No w przyszłym roku po prostu muszę pamiętać, żeby przy samych wrzosach sadzić jednak aksamitki, które są niższe. No i to jest ta cynia właśnie taka o tych drobniejszych kwiatach, ale one są, uważam, bardzo urocze. Akurat większość wysiała mi się różowych. Ale kolor dla mnie nie ma tutaj specjalnego znaczenia. Ważne, że długo i pięknie kwitną i one naprawdę super nadają się do jakichś bukietów takich jesiennych do naszych domów. Tylko tak jak i w przypadku dali właśnie, jeżeli słuchajcie, macie niepodwiązane jeszcze, to słuchajcie, jutro szybciutko po prostu podwiązujcie, bo naprawdę po większych opadach deszczu, tak było, u nas padało tak chyba ze 3 czy 4 dni temu, momentalnie mi się po prostu dalie położyły. No i one, jeżeli są już później podwiązywane, tak jak te tutaj moje, właśnie podwiązywałam je chyba wczoraj czy przedwczoraj jeszcze dodatkowo, to już te pędy mają, wiecie, takie powyginane i już tak ładnie te kwiaty do góry nie stoją, prawda? Tylko będą takie troszeczkę te krzewy bardziej rozczochrane. Jeszcze ujęcie, słuchajcie, na róże. Patrzcie, jak strasznie też wyrosły, mimo że były przycinane. Tu mamy Purple Splash i drugą moją różę pnącą. One teraz delikatnie jeszcze kwitną, powtarzają to kwitnienie, ono już jest znacznie słabsze. Jeszcze tam na końcówkach pędów mają wyzawiązywane kwiatostany, więc też pewnie <clears throat> do pierwszych przymrozków jakieś pojedyncze kwiaty na nich będą i ja później te róże nie ścinam ich zbyt mocno, usuwam jedynie właśnie te, usuwam albo przywiązuję do ogrodzenia te takie bardzo mocno wystające do góry pędy, bo one po prostu też na jakichś silnych wiatrach mogą się nam wyłamywać. Więc ja często z przycinaniem w ogóle czekam do wiosny. Też wtedy jak nie ma liści, to lepiej widać, prawda, których pędów chcemy się pozbyć. Natomiast właśnie na ten okres zimowy, kiedy róża też bardzo długo często utrzymuje liście, nie zrzuca ich do jakichś takich dopiero po jakichś dopiero większych przymrozkach, ja je po prostu przywiązuję tutaj do ogrodzenia. Wtedy, kiedy już mogę tam wejść, właśnie jak już nie będzie tej dali na środku, to po prostu podwiążę sobie je do ogrodzenia, a które pędy wyciąć, o tym będę decydowała dopiero na wiosnę. Ja praktycznie na tą zimową porę nie przycinam w ogóle róż, ewentualnie usuwam im właśnie kwiatostany, no i jakieś takie bardzo przerośnięte, długie pędy, czy takie, które przeszkadzają mi po prostu w pracy na grządkach. No i cóż, tutaj obok właśnie mamy jedno takie puste miejsce, słuchajcie, tu też była piękna cynia, zresztą leżą tam resztki, właśnie po jakimś deszczu. Obłamała się, przewróciła i po prostu one są strasznie kruche. Teraz, kiedy nie są podlane, to wcale się te pędy tak łatwo nie łamią, ale po deszczu robią się strasznie kruche. No i nawet kot mógł tutaj przejść, czy jakiś wiatr i po prostu mi tą cynię tutaj wywróciło. Tutaj następna, słuchajcie, cynia, popatrzcie, no też <laughs> jest w wysokości prawie że ogrodzenia jest troszkę, o, teraz złapało ostrość, jest w wysokości prawie ogrodzenia, także ogromne niektóre te cynie, naprawdę po prostu nie mam pojęcia dlaczego. Natomiast troszkę jak na razie zawodzą mnie moje jeżówki, kwitły. Owszem, ale nie jakoś tak super obficie. W zeszłym roku lepiej, znaczy w zeszłym roku miałam tylko ten krzaczek tutaj, który widzicie i też był znacznie większy i znacznie lepiej kwitł. No spróbuję je na jesień nawieźć jeszcze kompostem, bo liście, słuchajcie, mają przepiękne. Ja je nawoziłam obornikiem przeważnie, albo jak miałam żywokost, to podlewałam je jeszcze żywokostem, a później nawoziłam je rozpuszczonym obornikiem, więc liście mają, słuchajcie, przepiękne, naprawdę.
Rozrosły się bardzo ładnie, natomiast no nie kwitną za obficie. Tu też nie jest takie super słoneczne stanowisko, ale myślę, że nie powinna to być dla nich zbytnia przeszkoda. Nasza ziemia nie jest zbyt dobra, więc nie wiem, spróbuję je właśnie jesienią jeszcze nawieść kompostem dodatkowo i zobaczymy. Chodził mi tutaj też krecik na wiosnę i na przykład tutaj ta taka bardzo słaba jeżówka, ona była praktycznie 3 razy wykopana całkowicie przez kreta, podniesiona do góry, zanim sobie dał z nią spokój, dlatego ona w ogóle <laughs> jest ledwo żywa w porównaniu z tamtą resztą. No ale myślę, że przetrwa zimę. Generalnie wszystkie te, one mają takie kolory, ciemny róż, pomarańcz, taka fuksja. I dobrze te takie nietradycyjne jeżówki, nie te różowe, dobrze jest właśnie obsypywać kompostem na zimę, ponieważ one są bardziej wrażliwe na przymrozki. A teraz w ogóle po tych deszczach to się zrobił takie bez koloru całkowicie. Tutaj mam tu sporo, znaczy no sporo, chyba 5 czy 6 krzewów tych jeżówek. Liczyłam, że się zrobi taki piękny jeżówkowy tutaj zagajniczek, a jak na razie, tak jak widzicie, piękne mają liście. No i jeszcze zawiązują kwiatostany, ale no nie jest to jakieś takie szalone kwitnięcie, którego bym oczekiwała. Tutaj trójsklepka też o dziwo już pierwsze kwiaty wypuściła. Ja ją miałam przesadzić, ale sobie zapomniałam o niej, więc jeszcze czeka. Nie wiem też, gdzie ją przesadzę, bo ona też lubi takie stanowisko bardziej słoneczne, więc na razie tutaj zostanie. Tak mi też tu kolorem nie pasuje, bo jest taka niebieska, niebiesko-biała, więc chciałam ją przesadzić, ale na razie rośnie. Generalnie dużo rzeczy mam takich, które chciałabym przesadzić. Ciągle po prostu, nie wiem, czy Wy też tak macie, ciągle coś przesadzam i ciągle tak coś bym sobie zmieniła, a coś bym sobie dodała, a coś bym jeszcze chciała wsadzić, ale nie mam miejsca, to trzeba coś może wykopać. I po prostu te plany, mimo że już jestem trochę zmęczona sezonem ogrodniczym na ten rok, to po prostu ciągle myślę, co by sobie tu jeszcze gdzieś zmienić, przesadzić, wysadzić. Może czegoś mam za dużo, można by wykopać i by się jakieś wolne miejsce zrobiło. Mam taki zamiar właśnie wydosadzać w kilku miejscach hortensje bukietowe, które jednak stanowią taki, wiecie, intensywny punkt, bardzo widoczny, jeżeli chodzi o te kwiatostany. <clears throat> I utrzymują się właściwie, no, są ozdobne właściwie do przymrozków, nawet można powiedzieć, że do kolejnego sezonu, jeżeli ktoś lubi właśnie takie zasuszone kwiatostany. Także w kilku miejscach muszę znaleźć miejsce na hortensje bukietowe. Mam już nasadzonkowane swoje sadzonki, właśnie takie w kilku odmianach.
Także na jesień będzie wykopywanie. <laughs> Będzie wykopywanie, nie wiem, gdzie poprzesadzam część tych roślin, ale to zawsze można powiększyć, słuchajcie, rabaty. Rabaty się zawsze da powiększyć, także generalnie dążę do tego, tak jak tutaj macie takie ujęcie, tu mamy z krzewuszką, żeby nie plewić, żeby tych chwastów było jak najmniej i żeby jak najbardziej ograniczać podlewanie, no to dążę do tego, żeby ta ziemia była praktycznie w ogóle niewidoczna, prawda? Zasłonięta, zakryta całkowicie roślinami, dzięki temu naprawdę oszczędza się na wodzie, oszczędzamy czasu na plewieniu, bo nawet jak się pojawiają te chwasty, to one są praktycznie niewidoczne i w ogóle roślinom nie przeszkadzają, więc ja tutaj w ogóle prawie nie plewiłam. Jakieś tylko takie pojedyncze chwasty, jak już wiecie, takie mi wyrosły mega wysokie. A oprócz tego właśnie w ogóle nie musiałam plewić tych rabat. No, było podlewanie, prawda? No bo przez długi okres była u nas susza, więc trzeba było troszeczkę te rośliny wspomagać. Teraz też nie mamy już tyle roślin w warzywniku. Nie muszę tak tej wody jakoś specjalnie oszczędzać, więc podlewam sobie po prostu rabaty kwiatowe. Także słuchajcie, to tyle z mojej strony. Jak tam wasze jesienne rabaty? Czy też lubicie tak jak ja właśnie takie tradycyjne kwiaty jak cynie, czy aksamitki, czy wybieracie jednak jakieś nasadzenia z roślin wieloletnich, takich, których nie trzeba co roku dosadzać, bo jednak jest to faktycznie, słuchajcie, na wiosnę praca jeżeli sami siejecie, prawda, trzeba wysiać, trzeba potem wysadzić, no i cały rok trzeba je na pewno znacznie bardziej opiekować niż większość roślin takich wieloletnich. Ale ja uważam, że warto. Dawniej nie lubiłam aksamitki bardzo, ani cynie też nie były moimi ulubionymi kwiatami, natomiast teraz uważam, że są przeurocze i naprawdę do późnej jesieni bardzo pięknie ozdabiają nasze rabaty. Do usłyszenia. Słuchajcie, miłego weekendu. Mam nadzieję, że będzie padało, ale nie tak strasznie, jak zapowiadają. I rabatki dalej będą, moje cynie się nie połamią, dalej będą cieszyć pięknie oko. Do usłyszenia w następnym nagraniu.